Dobry, pani.
Proszę zamknąć drzwi.
Aha, to ja sam jeden, tak?
Tak, po przerwie stawił się obwiniony. Sąd postanowił na podstawie artykułu 358 Kodeksu Postępowania Karnego w związku z artykułem 70 paragraf 5 Kodeksu Postępowania w sprawach o wykroczenia nie uwzględnić wniosku obwinionego w zakresie rejestrowania przebiegu rozprawy poprzez zapis obrazu z sali rozpraw, a wyrazić zgodę na rejestrowanie przez obwinionego dźwięku z sali rozpraw, albowiem obowiązujące przepisy nie przewidują możliwości nagrywania przez strony przebiegu rozprawy w zakresie obrazu z sali rozpraw.
Jak nie?
Pan nagrywać, może pan włączyć dyktafon, tylko...
Ja widziałem... Ja widziałem, jak miernika było nagrywane. Przestań, panie sędzio. Ja nie wiem skąd...
Panie Marciniak, albo pan wyłączy nagrywanie obrazu, albo pan opuszcza salę rozpraw.
Nie, nic nie wygrywam. Ale dlaczego mam opuścić?
Proszę pokazać telefon.
Co?
Proszę pokazać mi telefon.
Ja nagrywam.
No to proszę wyłączyć nagrywanie. Sąd nie wyraża na to zgody.
Żadnego nagrywania nie wyłączam.
Dobrze. Opuszcza pan salę rozpraw sam, czy sąd ma wezwać ochronę? Przewodniczący zarządził opuszczenie sali rozpraw, albowiem obwiniony nie stosuje się do poleceń przewodniczącego i w dalszym ciągu
A dlaczego ja mam opuścić salę? Jak ja tu przyszłem prawdę powiedzieć. Ale do jakich poleceń? Przecież ja nikogo nie zamordowałem, nikogo nie okradłem.
rejestruje obraz sali rozpraw. Panie Marciniak, albo pan wychodzi, albo wzywamy ochronę, albo pan wyłącza nagrywanie obrazu. Może pan włączyć dyktafon, może pan włączyć dyktafon i nagrywać wyłącznie dźwięk.
Nie, nie, ja tu przyszłem... Co? Dyktafon to mało znaczy. Pan się wyprze, ale pan się wyprze, że to nie pan mówił.
Proszę opuścić salę rozpraw.
Nie, nie.
Proszę opuścić salę rozpraw.
Ja przyszłem do sądu, ja przyszedłem do sądu po to, żeby tu przekazać prawdę.
Wzywamy ochronę.
I tu nagrywam.
Nie będzie pan nagrywał, ponieważ nie wyrażam na to zgody.
Ale pan to sobie może, ale pan to może sobie nie wyrażać zgody.
Może pan nagrywać wyłącznie dźwięk.
Ja wyrażam jako
Przewodniczący pouczył.
obywatel, który walczy o godność człowieka.
Panie Marciniak, proszę usiąść i nie zabierać głosu i wyłączyć nagrywanie.
Który walczy o godność człowieka. Który walczy o godność człowieka. Ja już rok czasu gniję pod drzwiami sądu po to, żeby waszych karać.
Proszę wyłączyć nagrywanie.
Żeby to ubecję karać. Żeby byli na równi traktowani jak zwykły obywatel. Bo ja płacę składki i utrzymuję was w luksusach. Panowie sędziowie, a zostałem ukarany za to, że powiesiłem skarpetki w lutym, kiedy było zimno, na komisariacie, na poczekalni.
Przewodniczący pouczył. Pan będzie mógł złożyć wyjaśnienia, jeśli dojdzie do otwarcia przewodu sądowego.
Pouczył obwinionego, iż za obrazę sądu oraz
No. Ale nie jest obraza sądu.
niestosowanie się do poleceń
Ale to nie jest obraza sądu, panie sędzio.
może być na niego
Przecież ja panu nie nawzdawałem, nie ubliżyłem panu.
nałożona kara porządkowa, tak finansowa, jak i kara aresztu. Albo pan wyłączy nagrywanie obrazu, albo pan opuszcza salę rozpraw.
Nie.
Nie ma innej możliwości. Rozumie pan?
Nie ma.
Nie ma innej możliwości.
Ja przyszłem pod...
Wybór należy do pana. Albo pan uczestniczy w rozprawie zgodnie z przepisami i może pan nagrywać dźwięk, albo pan opuszcza salę rozpraw.
No to ja uczestniczę. Zgodnie z przepisami.
Tak wygląda sytuacja. Więc wybór należy do pana.
Zgodnie z przepisami.
Proszę wyłączyć nagrywanie obrazu.
A czego pan się boi, panie sędzio?
Ale ja się niczego nie boję, sąd stosuje przepisy. Przepisy nie przewidują możliwości nagrywania przez stronę obrazu.
Znajdź mi pan ten przepis. Znajdź mi pan...
Przepis został podany w postanowieniu. Może sobie pan sprawdzić w kodeksach.
Ale nie pisze, że nie wolno. Nie pisze, że nie wolno.
Pisze, że sąd może wyrazić zgodę na nagrywanie dźwięku wyłącznie.
Dźwiękowe, dźwiękowe, dźwiękowe.
Pan opuszcza salę rozpraw albo wyłącza, nagrywanie.
Proszę wyjść i wyłącz pan telefon, bo jest zakaz.
A dlaczego?
A jak to tam regulamin na dole jest, przeczytać sobie.
Ja jestem w miejscu publicznym i mam prawo.
Ja tu pana zaprowadzę do regulaminu. Nie ma prawa pan żadnego.
Mam prawo, ja ciężko utrzymuję.
Chodź. Chodź pan.
Ciężko utrzymuję, żeby pan sędzia żył w luksusach.
Uczestniczy w rozprawie zgodnie z przepisami,
A ja panu...
Z jakimi przepisami?
albo pan opuszcza salę rozpraw.
No znajdź mi pan ten przepis.
Dobra.
Podałem panu przepisy.
Chodź pan.
Taki przepis to jest jedno pierdol.
Dobra, proszę pana.
Rozumiem, że nie wyłączy pan nagrywania. Nie będzie pan
Nie, nie.
No zaraz policję wezwiemy, tam regulamin
opuszczał.
A tu jest policja.
jest. To zaraz wezwiemy.
Tu jest policja.
Chodź pan tam regulamin na dole przeczyta, zmieniło się nie
Co?